Umowa, która według mnie będzie miała duże znaczenie dla komunikacji naszego powiatu, a przede wszystkim to, o czym mówiłem zawsze, że musi być alternatywa dla O M T. To, o czym mówiliśmy, nie do końca rozwiązuje problem Żukowa, bo cały potok samochodów jadących z Kaszub pojedzie na pierwsze rondo do Żukowa i będzie musiał wracać do Glincza. Czyli generalnie tylko w połowie miasto będzie odciążone od tego ruchu. Koncepcja moja polegała na tym i polega cały czas na tym, żebyśmy wykorzystali połączenie drogi z Borowa do Babiego Dołu. Co to powoduje? To będzie alternatywa, że samochody do trzech i pół ton będą mogły sobie na przykład w Borowie skręcić w prawo i nie będą jechały już do Żukowa, czyli dla mieszkańców Żukowa będzie lepiej i dla kierowców będzie bliżej, bo będą mieli blisko na węzeł do Glincza.
Pani
Okej.
Ołtarz pani, a tu pani skarbnik.